Mam tak samo jak ty.
Jeśli kartka z pozdrowieniami z Warszawy, to koniecznie z kolumną Zygmunta i Zamkiem Królewskim. Dzień dobry. Dzisiaj program Tu Kultura prosto ze stolicy, a w naszym programie bardzo dużo informacji znacznie mniej oczywistych niż ten popularny wizerunek Warszawy, który widzą Państwo za mną.
Zostawiłem tam kolorowe sny.
Nasz sen o Warszawie to dziś między innymi Bill Nighy, mistrz ról charakterystycznych, aktor, o którym zdecydowanie nie można zapomnieć.
Tu Kultura. Check me out.
Subiektywne oko na Warszawski Festiwal Filmowy.
To jest festiwal nie tylko klasy A, ale to jest ważne miejsce spotkań.
Koprofagi, czyli Znienawidzeni, ale niezbędni. Nowa premiera Jana Klaty w Teatrze Starym w Krakowie.
My zrobiliśmy spektakl o miłości.
Reżyser Wojciech Smarzowski o premierze swojego najnowszego filmu Róża.
Ja uważam, że jest. Miłość jest.
Sentymentalna podróż do miasteczka galicyjskiego.
Powala z nóg, jestem pod wielkim wrażeniem.
A na koniec kompozytor Michał Lorenz o tym, jak stworzyć dobry przebój filmowy.
No ja słyszałem, że się, że się biją ludzie w Hollywood.
W Warszawie trwa największa w Polsce impreza filmowa. Ponad sto filmów, pięćdziesiąt dziewięć kinematografii i kilkanaście sal kinowych. To wszystko świadczy o rozmiarze Warszawskiego Festiwalu Filmowego. Filmy w kilku kategoriach, bo dokumenty, filmy krótkometrażowe, animacje i oczywiście fabuła, która przyciąga najwięcej widzów. Nowości rozmaitych kinematografii z całego świata. No i przede wszystkim, to bardzo ważne, wszystko to filmy premierowe. Czy to układa się w jakiś obraz kina współczesnego? Raczej pokazuje jego ogromną różnorodność i wszechstronność. Pokazuje też, że dzisiaj kino to nie tyle wehikuł magiczny, ile prawdziwy odrzutowiec.
Warszawski Festiwal Filmowy to aż pięć konkursów. Najważniejszy konkurs międzynarodowy, konkurs jeden dwa, między innymi dla debiutantów, Wolny Duch, konkurs filmów krótkometrażowych i konkurs filmów dokumentalnych.
Uważam, że filmy dokumentalne e, ostatnimi czasy e, niosą w sobie takie treści, które no, nie do końca są obecne w, w fabule. E, a poza tym dla mnie, jako dla scenarzysty, są bardzo inspirujące.
W konkursie głównym startują między innymi dwie doskonałe polskie produkcje. Wymyk Grega Zglińskiego z Robertem Więckiewiczem i Gabrielą Muskałą oraz Róża Wojciecha Smarzowskiego z Marcinem Dorocińskim i Agatą Kuleszą.
Żeby dusza mogła sobie posiedzieć?
Myślę, że jest to istotny festiwal w ogóle dla, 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 te, dla tej części Europy.
E, jakby dobór filmów, który jest, który jest przygotowany, jest jakby świadczy o tym, że jest ważny tutaj w tym miejscu.
A jest się czym chwalić. Tegoroczne filmy to obrazy nie tylko europejskie, ale i między innymi azjatyckie. Wielokulturowość to zresztą jedna z cech głównych tego festiwalu. Tak samo jak otwartość na widza. Realizacja wydarzenia nie tylko w warszawskiej Kinotece, ale i w przestrzeniach Złotych Tarasów według znawców kina wcale nie wpycha go w komercję, ale paradoksalnie może przyciągnąć widza na ambitne produkcje.
Dzięki temu te tłumy ludzi, które się przewijają tutaj w celu robienia zakupów, kupują bluzeczki, kupują książki, idą na kawę, czekoladę i patrzą, co, co jest modne w sklepie, ocierają się i natykają na ludzi filmu, na festiwal. I dzięki temu może po tym festiwalu będzie więcej kinomanów.
Festiwal potrwa do niedzieli szesnastego października.
Czy mieliby Państwo ochotę na żywo spotkać tego przystojniaczka? W osobistym kontakcie wydał się absolutnie uroczy i pełen niewymuszonego humoru. Bill Nighy to aktor niewątpliwie charakterystyczny i mistrz drugiego planu. Czy można go nie kochać za takie role jak piosenkarza w depresji w filmie To właśnie miłość,
Start again.
ministra czarnej magii w Harrym Potterze, czy też właśnie kapitana statku Widmo w Piratach z Karaibów? Specjalnie dla Państwa Bill Nighy o miłości do pewnej Polki, ulubionym stylu życia, współczesnym kinie, no i o szpiegostwie. Bill Nighy otwierał Warszawski Festiwal Filmowy.
I don't know what the secret of English humor is, but I think it's usually something to do with self-denigration.
Nie wiem, jaki jest sekret angielskiego poczucia humoru, ale sądzę, że z reguły ma to związek z samooczernianiem się, z wyśmiewaniem samych siebie, z samopotępieniem, więc jest to jakiś rodzaj takiego humoru, który związany jest z dołowaniem siebie.
It's usually something to do with taking the mickey out of yourself. It's usually self-depreciative. So it's a kind of, uh, it's a kind of putting yourself down kind of humor.
Żarty zazwyczaj powstają na zasadzie parodii.
It usually... The first time I ever heard the word Poland was my father.
Po raz pierwszy usłyszałem wyraz Polska od mojego taty.
My father was in the R A F during the Second World War, saying it flat.
Ojciec służył w siłach lotniczych Wielkiej Brytanii podczas drugiej wojny światowej.
And I mean, it's for real.
Kiedy mówił Polska lub Polski, odnosił się do odwagi.
He told me that of the, all the pilots that he worked with, Polish were the bravest, the quickest, they were the first in the air, they were the most determined to shoot down German planes, and he was terribly impressed with their courage.
Tata mówił mi, że w porównaniu ze wszystkimi pilotami, z jakimi pracował, to właśnie Polacy byli najodważniejsi, najszybsi, pierwsi na miejscu i najbardziej zdeterminowani, aby zestrzelić niemieckie samoloty.
So that was my, that's my, it's not my connection, it's my father's connection, but that was my first connection with Poland.
Tata był pod niesamowitym wrażeniem ich odwagi. Lecz również był to mój pierwszy związek z Polską.
Kasia Kowalska.
Potem był jeszcze jeden. Nazywała się Kasia Kowalska i była pierwszą dziewczyną, która zamieszkała w moim sercu.
Well, Kasia Kowalska was the first girl who ever occupied my heart. <laughs> And I'm grinning now, stupidly, so I have to look at the floor.
Teraz głupkowato się uśmiecham i dlatego muszę patrzeć w podłogę. Pochodziła z Warszawy, ale niestety wyjechała i tym samym złamała mi serce.
And uh, she came from Warsaw, but she, uh, she went away and she kind of broke my heart.
Pamiętam ją bardzo dobrze.
I've called the two of you together. I want to share a You're going to want to talk to me when you've read it properly.
Przyjechałem do Polski z filmem Ósma strona, w którym gram szpiega.
Spies, yeah, they're still in business and they still have a lot of work to do. No, I have never dreamed to play James Bond.
Wcześniej nie, nigdy nie chciałem zagrać nawet Jamesa Bonda.
Maybe James Bond, maybe James Bond's father.
Może ojca Jamesa Bonda, albo mógłbym się sprawdzić jako jego dziadek.
I'd be quite good. Maybe his grandfather. I have worked with David Hare all my life, since I was young.
Film Ósma strona wyreżyserował David Hare.
I treasure my, my uh, relationship with him.
Pracowałem z Davidem Hare przez całe życie zawodowe. Wysoko go cenię, sądzę, że jest obecnie jednym z najlepszych pisarzy.
He is one of the greatest writers currently working in the world.
Napisał dwadzieścia sztuk teatralnych dla teatru w Londynie i w Nowym Jorku.
He has written twenty plays for the theatre in London and in New York.
Jest również scenarzystą, autorem scenariuszy do Lektora oraz Godzin.
He is uh, also, as you say, a screenwriter.
Przez dwadzieścia lat nie stał za kamerą, a ja również prosiłem go, aby wrócił.
He wrote The Reader recently.
I to, że to właśnie on będzie reżyserem, było dla mnie nie lada wydarzeniem.
He wrote The Hours. He wrote many films. He, uh, he hasn't directed for twenty years on camera.
Wszystkie moje najwspanialsze wspomnienia telewizyjne oraz teatralne to jego produkcje.
I was part of the appeal of this project.
Uwielbiam go podczas wspólnej pracy.
One of the big things for me was that he was going to direct it.
Śmiejemy się, jest porządnym, niesamowicie poukładanym i dobrze wychowanym facetem, który do tego jest geniuszem.
Uh, my, my fondest memories of my youth in the theatre and on T V were being directed by David Hare.
Miałem niesamowite szczęście zarówno na gruncie zawodowym, jak i osobistym, że go spotkałem.
I love being directed by him. We laugh. He's very funny. He's a decent man. Well, I think audiences and we as people, we respond to that kind of loser hero thing.
Bohaterów, których grałem w filmie, to właśnie miłość i radio na fali coś łączy.
It's a famous in legends, you know, and your heart goes out because these people try in the face of much hardship, in the face of the modern world, which is hard, you know, they still continue.
To typ zdystansowanego do świata luzaka. Sądzę, że widownia w ogóle, my wszyscy silnie reagujemy na taki typ bohatera. Jest on znany już od wieków, trafia prosto w serce. W prostolinijny sposób stara się stawiać czoła trudnościom, jakie niesie współczesny świat.
Like in page eight, Johnny Worricker, people keep saying to Johnny Worricker, you are out of time, you are old-fashioned, a kind of loser who comes from behind.
Mimo że nie żyje mu się lekko, a on i tak cały czas próbuje. Sądzę, że mimo wszystko lubimy luzaków i frajerów i że w końcu to oni są górą.
He works for M I five. M I five, and I always watch it.
A czego szukam dziś w kinie?
What do I look for? I look for things like everybody else, things that will make me laugh, things that will move me, maybe make me cry.
Szukam tego, co wszyscy, tego, co mnie rozśmieszy, tego, co mnie poruszy, tego, co spowoduje, że się popłaczę.
Not that I cry, because obviously I'm too manly for that.
Chociaż ja nie płaczę, bo to nie męskie.
I tak Bill Nighy i jego film Ósma strona, film o agencie, wprowadził nas niechcący w kolejny temat. Ale w końcu cynizm tajnych służb, bezwzględność i metody zamachowców pozostają niezmienne od wieku, czyli od czasów Josepha Conrada. Jego dwa opowiadania, Tajny agent i W oczach Zachodu, zaadaptował właśnie na deski sceniczne Jan Klata. W Starym Teatrze odbyła się premiera sztuki Koprofagi, czyli Znienawidzeni, ale niezbędni. Brzmi dość tajemniczo, ale koprofagi to po prostu zwierzęta, które odżywiają się odchodami innych. Budzą nasze obrzydzenie, ale czy nie są niezbędne? Spektakl Klaty stawia podstawowe pytania o sens działania w imieniu dobra ludzkości.
Przed godziną zabiłeś ministra.
Tak, bombą.
No dlaczego?
Przecież to oczywiste. To był niebezpieczny człowiek.
Koniec dziewiętnastego wieku. Światem wstrząsa fala zamachów terrorystycznych. Giną car Rosji i prezydent Stanów Zjednoczonych. Taką przerażającą anarchistyczną rzeczywistość obserwuje Joseph Conrad. Jak się okazuje, terroryzm to okrutna broń nie tylko naszych czasów.
Mało się o tym wie, mało się o tym przypominało, mało się o tym przypomina teraz w ramach wojny z terrorem, że to nie jest absolutnie coś bez precedensu, po czym świat jakoby miał nie być już taki sam i tak dalej, i tak dalej. Świat nigdy nie jest ten sam, natomiast wszystko się zdarzyło na znacznie większą skalę.
Bohaterowie Konrada próbują zburzyć dotychczasowy porządek. Nie wiedzą jednak, czym go zastąpić. Ich jedynym motywem jest walka ze złem. Wydaje się im, że szlachetne pobudki usprawiedliwiają chęć zniszczenia. Czy są działającymi chaotycznie i na oślep mordercami szaleńcami, czy walczą o słuszną sprawę? Dlaczego wstępują na drogę destrukcji siebie i świata?
Konrad nie zajmuje się kronikarskim zapisem tego rodzaju, tego rodzaju wydarzeń. Zajmuje się wpływem, jaki um, to, że dzieje się na świecie zło i to, że można z tego wyciągnąć różne wnioski, jaki wpływ to wywiera na ludzi, jaki wpływ to wywiera na pary ludzi.
Jak pan zapamiętał tamten dzień?
Chcieliśmy przesunąć akcent też z takiej publicystyki, z takiego myślenia właśnie szerokiego na myślenie o ludziach, o ich tragediach, o ich radościach.
My zrobiliśmy spektakl o miłości. W sposób trochę może, trochę może nieświadomy.
Jesteśmy jak koprofagi. Znienawidzeni, ale niezbędni.
W tym bezwzględnym i okrutnym świecie jest coś, co niesie nadzieję. Według Wojtka Smarzowskiego to miłość w jego filmie Róża, który poraża okrucieństwem. Jest coś, co może nas ocalić i zbawić. To jest właśnie miłość.
My, Mazurzy, wierzymy, że dusza zostaje przy ciele aż do pogrzebu. Dlatego zawsze przy trumnie stoi stołek.
Żeby dusza mogła sobie posiedzieć?
Tak.
Film Róża stał się w tym roku najważniejszym wydarzeniem festiwalu filmowego w Gdyni. Reżyser opowieść o miłości głównych bohaterów wpisał w dramatyczną historię wynaradawiania Mazurów przez Niemców, a potem Polaków. Akcja filmu rozgrywa się bezpośrednio po wojnie na terenie starego pogranicza polsko-pruskiego. Co było takiego w historii Michała Szczerbica, w jego scenariuszu, że postanowił pan zrealizować ten film, ten scenariusz?
Przede wszystkim to była historia o miłości. Ja zawsze chciałem zrobić film o miłości. I zrobiłem film o miłości.
Mhm.
Czytałem wiele scenariuszy o miłości, ale ta historia mi się spodobała.
A co się w niej spodobało?
Co mi się w niej spodobało? Hmm, przede wszystkim najbardziej to, że sam bym takiej nie wymyślił. To znaczy ten bohater mm, stoi po dobrej stronie. Ten, którego gra Marcin Dorociński. E, to jest taka postać dobra, prawda? W moich filmach wcześniejszych e, zawsze próbowałem to za, zakłócić, tam d, d, przesuwałem akcenty.
Mhm.
Nikt nie jest ani do końca dobry, ani do końca zły, ale w tym filmie spodobała mi się taka czystość.
I również czystość róży.
Róża, podobnie jak poprzednie pana filmy, Dom Zły czy Wesele, wciska widza w fotel. Trudno pozostać obojętnym. Aura filmu pozostaje bardzo długo. Także dzięki okrucieństwu, które pan prezentuje. Dlaczego decyduje się pan pokazywać w takich ostrych, wyrazistych kolorach świat, tak pełen okrucieństwa, przemocy i zła?
Ja tego nie wiem, bo ja tego nie analizuję. To jest taki mój temperament filmowy, tak powiem. Tak myślę po prostu, że trzeba opowiadać, że, że nie wolno dać widzowi się nudzić, że trzeba go prowokować, i, ale ja tego nie analizuję.
Ktoś, kto tak opowiada, bardzo wierzy w kino i w to, co robi, realizując film.
Myśli pani, że jak ktoś opowiada w nudny sposób i robi beznadziejny film, to nie, nie, nie wierzy w kino?
No myślę, że gdzieś tam nie ma wiary. <laughs> Tak, myślę tak.
No prawda jest taka, że, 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 że wierzę, wierzę w te historie, które opowiadam i jakby rzucam się na główkę do pustego basenu, no bo muszę.
Mhm. Film Róża jest przede wszystkim opowieścią o miłości. Czy chęć opowiadania o miłości jest wyrazem wiary w miłość, czy marzenia o miłości?
Każda historia jest inna, ja uważam, że jest. Miłość jest. Ale każda historia jest, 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 jest inna. E, w przypadku Róży chciałem opowiedzieć o tym, że ta miłość jest i opowiedziałem. To jest, to jest takie uczucie, które jest ponad wszystkim. Myślę, że ta opowieść jest uniwersalna i, i wzrusza ludzi, to jest najważniejsze.
Czy przez taki bezpośredni sposób opowiadania, wyrazistą i nieskrywaną emocjonalność, czuje się pan w polskim środowisku filmowym outsiderem?
Ja tego nie kalkuluję, no jestem jaki jestem i to jest tak, że też nie wiem, jakie jest moje miejsce w tym środowisku filmowym, takie jak powinno być chyba.
A dlaczego tak chętnie opowiada pan o świecie w oparach alkoholu? Czy taka jest Polska?
Po prostu mo- mo- może znam się na temacie. <laughs> Tak naprawdę jak zrobiłem Małżowinę, to zaskoczyła mnie ta ilość pytań właśnie, czy ja widzę tak Polaków, y, ludzi i, i zada- zacząłem sobie zadawać pytania y, i wreszcie odpowiedziałem tak, tak widzę. <laughs> Ale, ale próbuję z tego wychodzić, no bo na przykład y, Róża jest filmem bezalkoholowym.
Nowe polskie i europejskie wzornictwo w dawnej enklawie włókiennictwa. Łódź Design Festival w tym roku odbędzie się pod hasłem Zmiana. Myśl przewodnia ma zwrócić uwagę na rewolucję w myśleniu o projektowaniu. Przed designerami poważne wyzwania: produkować mniej, lecz mądrzej, ponadczasowo, ale lokalnie. W Poznaniu trwa międzynarodowy konkurs skrzypcowy imienia Henryka Wieniawskiego. W tym roku do konkursu przystąpi pięćdziesięciu dwóch kandydatów pochodzących z dwudziestu krajów Europy, Azji, Australii i obu Ameryk. Cel konkursu to prezentacja kolejnej generacji młodych wirtuozów, ale wychowywanych już w globalizującym się świecie, pobierających nauki w różnych krajach, na co dzień poddawanych wpływom różnych kultur.
Jeszcze do jutra w Krakowie trwa Unsound Festival. Wydarzenie z powodzeniem wykorzystuje bogactwo krakowskich przestrzeni koncertowych, prezentując muzykę zarówno bezkompromisowych eksperymentatorów, jak i imprezowych D J-ów. Inspiracją tegorocznej edycji jest książka futurologa Alvina Tofflera Future Shock.
Jak szybko otoczeni nowoczesną architekturą zapominamy o świecie, który odchodzi w przeszłość. Choćby niewielkich drewnianych miasteczek, które pod koniec dziewiętnastego wieku stanowiły nieodzowny i niezwykle popularny element pejzażu architektonicznego południowo-wschodniej Polski.
Galicyjskie miasteczka są kawałkiem naszej zbiorowej wyobraźni. Tęsknimy za nimi, choć nigdy tam nie byliśmy. Strzępki wspomnień pochodzą z obrazów książek, wyłaniają się z opowieści babci. Obok Polaków i Rusinów mieszkali tu Żydzi i Ukraińcy. Wszystko jest tak, jak być powinno. Czworokątny, wybrukowany rynek, a wokół drewniane domy. Poczta, apteka, karczma, warsztat szewski, zegarmistrz. Jest nawet urząd gminny.
Powala z nóg. Jestem pod wielkim wrażeniem i z, wiem, jak ogromną pracę musieli e, wykonać, aby mogło to tak wyglądać.
Tak w całości, z takim pietyzmem i nie tylko to, co widzimy na rynku, rynek fantastyczny i te fasady, te pierzeje, ale wnętrza tych chałup.
To jest, proszę pana, moje dzieciństwo, bo mój tato był szewcem, pracował w Sanoku, miał swój warsztat prywatny, a oprócz tego w domu taki warsztat był, gdzie jeszcze tam sąsiadom naprawiał buty.
Chociaż to sanockie miasteczko to synteza wielu podobnych, każda chata ma swój konkretny wzór. Są więc repliki domów z Jaślisk, Jaćmierza i wielu innych.
To jest nowa jakość w muzealnictwie, muzeum żywe. Muzeum, które uczy już przez sam pobyt tutaj, a każdy dowie się więcej na tyle, ile będzie chciał.
Jedyne oryginalne budowle to dom żydowski z Ustrzyk Dolnych i remiza z Golcowej. Normalnie będą działały tu sklep, karczma i warsztaty produkcyjne.
Mamy w planach budowę drewnianej synagogi. To nieśmiało o tym myśleliśmy już bardzo dawno, ale nigdy nie było takiej możliwości. Żeby dopełnić tą karpacką wielokulturowość, to taka świątynia żydowska powinna powstać.
Wszystko jest jak być powinno, tylko tamtych ludzi brakuje. Najboleśniej Żydów, których niedawno wywołała w pięknym filmie Polin Okruchy Pamięci Jolanta Dylewska, poprzez unikalne archiwalia pokazując świat, którego już nie ma.
Przed chwilą oglądaliśmy fragment filmu Pauline, do którego skomponował pan muzykę. Czy pan tęskni za taką wielokulturową Polską?
Tęsknię za tym światem. <laughs> Oczywiście, że mi tego brak, oczywiście, że, że gdzieś tam te duchy przeszłości cały czas są tutaj obecne i je słychać i widać.
A wyobraża sobie pan taki świat, taki świat, jaki jest w pana muzyce, ten świat, w którym to wszystko razem obok siebie egzystuje?
Najciekawsze, co się dzieje w tej chwili w kulturze, to właśnie to przenikanie się kultur muzyki europejskiej, wschodu, Ameryki, pogranicza światów. Nasza europejska muzyka doszła, doszła do, do ściany, mocno to powiedziałem, ale tak mi się wydaje. I to, że możemy czerpać z muzyki właśnie wschodu czy afrykańskiej, bardzo ją wzbogaca.
A pana odwaga w dotykaniu takich nowych przestrzeni muzycznych, to się nazywa <laughs> tupet, albo nie, to się nazywa odwaga.
No to się nazywa tupet. Oczywiście można to tak nazwać. I mój przyjazd na przykład do Kamerunu nie wynikał z tego, że miałem jakąkolwiek głębszą wiedzę o ich kulturze, o ich, szczególnie, że to jest kraj hermetyczny, rządzony przez juntę wojskową i nie mając żadnych związków ze światem zewnętrznym praktycznie. Pojechaliśmy do Kamerunu, yy, nagraliśmy tę muzykę, <laughs> się okazało, że yy, ja przywiozłem kilka tematów yy, nagranych na komputerze i napisanych w partyturach. Oczywiście oni odsłuchali, ci ludzie tej muzyki, zrobili z tego no, naprawdę fantastyczne kompozycje.
Przede wszystkim jednak jest pan autorem muzyki do filmów i jak wiemy, jest to pana świadomy wybór. Często powtarza pan, że inspiruje pana obraz w takim wypadku. Obraz zawsze, nigdy słowo.
Zawsze tak jest, że scenariusz, który czytam, nie ma żadnego związku z filmem, który potem obejrzałem. Mniej więcej rozumiem y, funkcję muzyki, jaką, jaką w danym filmie ta muzyka ma mm, mieć. A bywa, że słyszę tę muzykę. Pierwszy kontakt z filmem jest w ogóle najważniejszy.
A jak potem wygląda współpraca z reżyserem?
Moment kontaktu z muzyką jest dla reżysera y, no, przykry, dlatego że on jest przyzwyczajony do ciszy w tej scenie, nie? Jest, nie rozumie w ogóle, że ta muzyka skraca film. Często dochodzi do różnych konfliktów. Na razie nie miałem jakiegoś takiego y, <laughs> starcia trudnego, ale no ja słyszałem, że się, że się biją ludzie w Hollywood.
Chociaż bywały ciężkie, z tego co wiem. Mhm. Mhm. Pan kłócił się czasem, pan brał się za bary z reżyserami?
Też, no tak, oczywiście. Tak, zdecydowanie i, i, i bardzo przeżywałem swoje porażki.
Mhm.
Walki o poszczególne sceny, czy z Jerzym Skolimowskim, scena, którą mu teraz wypominam, pogrzebu matki w Czterech nocach z Anną, gdyż uważam cały czas, że miałem rację. Muszę pani powiedzieć, że on był zaskoczony tym, że ja się poddałem, bo to było bardzo ostre starcie i filmy są dla mnie wielkim wyzwaniem i nie traktuję ich z rutyną. No. W sumie nikomu tego nie życzę, tak powiem.
Kończymy dzisiejsze wydanie programu Tu Kultura, jednak przypominam Państwu, że jeszcze do jutra trwa Warszawski Festiwal Filmowy. Na zakończenie między innymi niezwykle interesujący obraz Davida Cronenberga, Niebezpieczna metoda.
Professor Freud and Doctor Jung.
To film opowiadający o starciu dwóch sławnych psychoanalityków, Carla Junga i Zygmunta Freuda. Obaj panowie rywalizują o względy i emocje jednej pacjentki.
I want you to punish me.
A poza tym sporo ciekawego w teatrach. W Warszawie spotkanie scen narodowych, a w Lublinie trwają konfrontacje teatralne. Poza tym na pewno warto odwiedzić Kraków. Tam od dziś wielka wystawa. To prezentacja prac Williama Turnera, sławnego angielskiego malarza żywiołów. Koniecznie trzeba zobaczyć. No i myślę, że trzeba spotkać się z nami już za tydzień o godzinie jedenastej, jak zwykle w sobotę. Czekamy na Państwa. Do widzenia.